Nominowani w kategorii Dzieło, Przedsięwzięcie, Projekt. Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom. Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom jest jednym z projektów realizowanych przez Caritas Polska i zostało zapoczątkowane w 1994 roku.
Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom to najbardziej znana i najdłużej trwająca akcja Caritas w Polsce. Środki pozyskane z dystrybucji świec możemy przekazać na pomoc dla dzieci z najuboższych rodzin w Polsce.
Innych do działania.
Laureatem nagrody głównej w kategorii Dzieło, Przedsięwzięcie, Projekt zostaje ogólnopolska akcja charytatywna o charakterze ekumenicznym Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom. Gratulujemy. Oraz księdza Tomasza Stępę, zastępcę dyrektora Prawosławnego Metropolitalnego Ośrodka Miłosierdzia Eleos. Bardzo gratulujemy. Ekumenicznym prowadzona jest przez Caritas Kościoła Katolickiego, Diakonię Kościoła Ewangelickiego, Eleos i Eleos Polskiego Kościoła Prawosławnego. Bardzo prosimy wspólnie z Katolickiego i panią Krystynę Cynkar. Zapraszamy. Piękny słowak przewodniczący tego pałacu. I faktycznie
Lech pomógł również mi. Dzięki niemu ukończyłem Runda imienia Piotra Pawłowskiego, twórcy integracji społecznej Mossowu. Pracuję obecnie jako główny specjalista do
wspólne zdjęcie też z okazji zrobić.